Szanowni Państwo, prezentacja planu kompensacyjnego, nic innego jak po prostu plan wynagrodzeń firmy Duolife. To w jaki sposób firma za te rezultaty, za to, że skutecznie dowieziemy informacje o najskuteczniejszych produktach, nas wynagradza. W firmie naszej obowiązują trzy ceny dla każdego produktu. Jest taka cena tak zwana detaliczna, czyli najwyższa. Ją możecie spotkać w aptekach, w punktach detalicznych, tam gdzie ktoś po prostu sprzedaje produkty, już nie zajmuje się polecaniem. Z racji tego, że tutaj się znaleźliście, z racji tego, że posiadacie kontakt, tak zwany link od osoby, która dowiezie Wam skutecznie informację o Duolife, już na wejście macie zniżkę w wysokości piętnastu procent. Od kolejnego zamówienia, tak naprawdę może to być tak, że możecie złożyć zamówienie, opłacić je i za pięć minut złożyć kolejne i to za pięć minut już będzie z rabatem trzydzieści procent, już będzie w najniższej cenie. Jak takie ceny? Jak tylko się przełączy slajd, to Wam pokażę. Jak takie ceny wyglądają, to mamy przykładowo tak, najpopularniejszy produkt, na przykład kolagen, sto pięćdziesiąt dziewięć złotych detalicznie, cena ta ostateczna dla Was najniższa sto jedenaście złotych. Poproszę następny slajd. Aby uzyskać dostęp do tych najniższych cen, co jest pierwszym krokiem i ten krok, co ciekawe, do tego, żeby osiągnąć takie rezultaty jak Tomek, jak Norbert, niczym się nie różni. Każdy z nich, każdy z nas tutaj wykonał ten pierwszy krok. E, przelicznik punktowy, o którym powiem za chwilę, ale to, co bardziej dociera i jest po prostu bardziej do zrozumienia, około sześćset pięćdziesiąt złotych brutto, to już wystarczy, aby dysponować takim kontem. Poproszę następny slajd. I drodzy Państwo, pierwsze wow, bo to jest naprawdę wow. Zróbcie sobie zdjęcie tego slajdu. Kochani, co zakupienie produktów tylko za sześćset pięćdziesiąt złotych dla siebie, dla swojego zdrowia, dla zdrowia swojej rodziny. Co otrzymujecie? Otrzymujecie gotowy system informatyczny. Wrzuciłem w wszechwiedzącego kolegę, ile taki system informatyczny, gdybym miał własną firmę, gdybym dziś chciał y, taki system zakupowy rozliczania prowizji C R M, gdybym chciał y, zakupić, ile by kosztował? Minimum trzydzieści tysięcy złotych. Jeszcze raz, osoba, która się przyłącza, dostaje wartość za minimum trzydzieści pięćdziesiąt tysięcy złotych tylko za to, że kupi produkty dla siebie. Pierwsze boom. Pierwsze, czym możecie przekonać. Poproszę o następny slajd. Oprócz tego plus posiadania własnego konta jest taki, że w każdym miesiącu odbieracie pełnowartościowy produkt. W tej chwili e, zarząd wyszedł również naprzeciw, również przy pierwszym zamówieniu, jeśli jest ono troszkę większe, również dostajemy produkt, tak? No zastanówcie się, chodzicie do pewnych sieciowych sklepów, których nie będę tutaj reklamował, czy kiedykolwiek pani przy kasie powiedziała, fajnie, że jest u nas pani drugi raz w tym tygodniu, proszę tutaj produkty za sto pięćdziesiąt złotych. Ja takiej sytuacji nigdy nie miałem. Poproszę następny slajd. E, troszeczkę logistyki księgowej. Jesteśmy rozliczani w okresach szesnastego dnia miesiąca X, na przykład szesnastego października, piętnastego listopada. Pieniążki otrzymujemy trzydziestego dnia e, miesiąca listopada. Poproszę następny slajd.
I teraz składniki, pokrótce składniki, na których zarabiamy. Pierwsze dwa składniki zależą w pełni od nas. Jest to nic innego jak różnica. Pamiętacie, mówiłem, że ktoś dostaje już tą drugą, tą średnią, nazwijmy to cenę. Różnica między tą średnią ceną a tą najniższą z racji, że poleciliście, to jest wasza pierwsza prowizja. Poproszę następny slajd. Również jest coś takiego jak struktura rabatowa, jakkolwiek może to e, brzmieć mm, tajemniczo, chodzi o nic innego. Zobaczcie, każdy punkt ma przypisany pewien ekwiwalent punktowy. Te punkty są przypisane do Was i z punktów razy mnożnik procentowy otrzymujecie prowizję w złotówkach. Poproszę następny slajd. I teraz przechodzę do składników, które firma daje od siebie, które zarząd zdecydował, że oprócz tego, co wypracujemy my, dzieli się zyskiem z nami. Pierwsza taka prowizja nazywa się bonusem udziałowym. Jeden taki bonus jest wart około, w przybliżeniu, to zależy od miesiąca, uznajmy, że około stu pięćdziesięciu złotych. I teraz, w zależności od naszego zaangażowania, już za samo to, że osiągniemy jakąkolwiek pozycję w planie kariery, otrzymujemy jeden bonus od firmy, <clears throat> przepraszam, czyli jedno sto pięćdziesiąt złotych i w zależności ile kolejnych osób, przypominam, na tylko pięć produktów polecimy w danym miesiącu, ta kwota się zwiększa, czyli osiągnięcie pozycji i jedno polecenie to już dodatkowe trzysta złotych od firmy. Poproszę następny slajd. Również program Aktywna Rekomendacja. Najważniejszy jest ten komunikat na dole. Firma od siebie za to, że skutecznie poinformujemy, za każdą poleconą osobę płaci nam pięćdziesiąt złotych. Proszę następny slajd. I kochani, pierwsze stanowisko, które jest tutaj do osiągnięcia, jest ono nazwane liderem grupy, no bo nic innego, jak widzicie, zawiązuje się taka mikrogrupa zakupowa wokół osoby, która poleca. I teraz wszystkie okresy, o których będę rozmawiał do osiągnięcia danego, danej pozycji, to będą okresy miesięczne. Kochani, jeden produkt dziennie. Jeden produkt dziennie wystarczy do tego, aby osiągnąć pierwszą pozycję w planie marketingowym. Poproszę następny slajd. I jak taka polecenie jednego produktu dziennie, może Wam to zająć dziesięć minut, wracając stąd dzisiaj możecie do kogoś zadzwonić i już to zrobić. Polecenie jednego produktu dziennie w pierwszym okresie, po dołączeniu, razem z różnymi składnikami premiowymi, które dodatkowo daje dla nas firma, po to, żebyśmy byli łatwi, żebyśmy wystartowali, to tysiąc dziewięćset złotych. tysiąc dziewięćset złotych za polecenie jednego produktu. Szanowni Państwo, czy są tutaj na sali jacyś przedsiębiorcy, ktoś, kto prowadzi swoją działalność, usługi, sprzedaż, cokolwiek? Eee, Okej. Poproszę tak. Eee, Konrad, czy jeżeli, czy masz usługi, czy sprzedajesz, ty masz akurat usługi, tak? Jeżeli sprzedałbyś dziennie za sto dwadzieścia złotych brutto i to koniec, to czy po opłaceniu wszystkiego, nie wiem, być może wynajmujesz lokal, być może pracownicy, być może ZUSy, jeszcze raz przypominam, sto dwadzieścia złotych dziennie, czy po opłaceniu wszystkiego zostałoby ci tysiąc dziewięćset złotych?
Troszeczkę ciężko Konradowi było to, jak gdyby, ja może powtórzę za niego. Powiedział, powiedział, że jest to absolutnie, absolutnie niemożliwe. Poproszę następny slajd. Drodzy Państwo, kolejne stanowisko, młodszy lider zespołu, oczywiście razy dwa, więc jesteśmy w jakim punkcie? No nic innego niż polecenie dwóch produktów średnio dziennie. I poproszę następny slajd. I co się dzieje w takim przypadku? Szanowni Państwo, ponad trzy i pół tysiąca złotych prowizji w pierwszym miesiącu. I to jest moment, w którym chciałbym na chwilkę Was zatrzymać. To nie będzie być może przyjemne, ale takie są fakty. <clears throat> trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt złotych brutto to więcej niż wynosi netto w tej chwili najniższa pensja krajowa. Zajmuje to niektórym osiem godzin codziennej pracy. Zastanówmy się i odpowiedzmy sobie na pytanie, czy jeżeli ja osiem godzin dziennie zająłbym się tym, żeby porozmawiać o takich produktach z innymi osobami, czy ja nie poleciłbym skutecznie dwóch produktów dziennie? Uwierzcie mi, kochani, znam osoby, którym zajmuje to godzinę dziennie. Jedynym problemem w takim przypadku, który pozostaje, jest to, co zrobić z pozostałymi siedmioma wolnymi godzinami. Na to pytanie już musicie odpowiedzieć sobie sami. Poproszę następny slajd. Kolejna pozycja, lider zespołu. Tutaj około lekko ponad trzy, uznajmy trzy cztery produkty dziennie. I poproszę następny slajd. I tutaj, jeżeli w pierwszym miesiącu osoba dokona takiego obrotu, poleci tak skutecznie produkty, mamy prowizji ponad pięć tysięcy osiemset złotych. To nadal są trzy cztery produkty dziennie. I znów zawracam do osób, które mają działalność gospodarczą. Czy gdybyś dziś sprzedał trzy produkty dziennie za sto dwadzieścia złotych brutto w swoim biznesie, czy po opłaceniu wszystkiego zostałoby Ci na czysto pięć tysięcy osiemset złotych? Poproszę następny slajd. Kolejne stanowisko, młodszy kierownik zespołu, tutaj około mniej niż siedem produktów dziennie. Poproszę następny slajd. No tutaj już, jak widzicie, robi się fajnie, robi się pięć cyfr. Następny slajd. Kolejne stanowisko kierownik zespołu. Następny slajd. Stanowisko menadżera regionalnego. No i tutaj już się robi fajnie. Tutaj oprócz to, co widzicie, ta prowizja, minimum pięć tysięcy punktów premiowych, czyli na złotówki jest to pięć tysięcy złotych, to już jest prowizja stała. To jest konstans, to jest pasywny dochód. Jeżeli w kolejnych miesiącach grupa, którą nie tylko nie jesteście sami, cała grupa, którą zaprosiliście, która dalej się zgeneruje, osiąga taki dochód, to oprócz tych premii na start i tak macie minimum tyle pasywnego dochodu. Ale oprócz tego dzieją się piękne rzeczy. Oprócz tego macie pełny dostęp do programu samochodowego i oprócz tego macie dostęp do wyjazdów liderskich. Poproszę następny slajd. Profity tutaj e, pokazane. Już ponad dziewięćset osób zrobiło to. Ja bardzo biorę sobie do serca to zdanie, kolej na ciebie. Wierzę, że jeżeli poświęciłeś tutaj czas, jesteś tutaj dzisiaj, to wierzę, że kolej na ciebie. Poproszę następny slajd.
Program samochodowy, w dużym skrócie, jak on wygląda? Są dwie możliwości. Najwięcej osób korzysta z tak zwanego programu flotowego. Ja nazywam go programem Totalny Spokój. Nie interesuje mnie absolutnie nic. Dostajesz kluczyki od nowego samochodu, jeździsz nim, tankujesz paliwo, nie interesuje cię ubezpieczenie, nie interesuje cię wymiana opon, nie interesuje cię przegląd, nie interesuje cię auto zastępcze w przypadku, gdy coś się stanie. Sam tego doświadczyłem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, nie wiem, czy pamiętacie, potężna nawałnica w Polsce. E, moja C-klasa potłuczona, koszt naprawy trzydzieści jeden tysięcy złotych brutto i mimo, że wiecie, to nie było jedyne wtedy potłuczone auto. Nie wiem, jak to firma zrobiła po dziś dzień, że miałem auto zastępcze, mimo że było potrzebne wszystkim w Polsce, w trzy godziny pod domem. To jest spokój, to jest pewność. To jest naprawdę bardzo, bardzo duża wartość. Kolejny rodzaj programu flotowego to jest nic innego jak tak zwany bonus samochodowy. Delikatnie wspomniał tutaj o nim dziś Tomasz Zabawa. Jest to program, wy możecie swoje auto, które być może obecnie macie w leasingu, w kredycie, możecie wymienić na nowe. Firma dopłaca wam, w zależności od stanowiska, które osiągniecie. Te kwoty, które są po prawo w tabeli, są to kwoty netto. Półtora tysiąca, dwa, dwa i pół tysiąca złotych i tak co stanowisko pięćset złotych więcej do waszego obecnego samochodu. Więc nie tylko musi wam jak gdyby Duolife dać auto, może to również być wasze auto, za które otrzymacie refinansowanie. Poproszę następny slajd. I poproszę jeszcze raz.
My jesteśmy dziewczyny, których nie zniszczy czas. My się nie rozczulimy, my się bierzemy w garść. My nowe królowe, mamy wysoko głowę. To jest królestwo kobiet. No co ty nie powiesz? My jesteśmy dziewczyny, których nie zniszczy czas. My się nie rozczulimy, my się bierzemy w garść. My nowe królowe, mamy wysoko głowę. To jest królestwo kobiet. Królestwo kobiet.
Osoby, osoby, które są z Radomia, być może rozpoznały tutaj znajome twarze. Poproszę następny slajd. E, wakacje. Wow. Jesteśmy w mega okresie, że tak powiem, na świeżo, ponieważ już w przyszłym tygodniu kilkaset osób wyjeżdża na w pełni opłacone wakacje. I słuchajcie, ci, którzy byli na tych wakacjach, zawsze mówią jedno zdanie. To są zupełnie inne wakacje niż opłacić je i pojechać samemu. Po pierwsze opłacone, po drugie klimat, który jest, będąc wśród kilkuset serc, które myślą podobnie, absolutnie nie do podrobienia. Poproszę następne i teraz zobaczymy sobie.
Przy takiej pogodzie jak dziś doceniam takie wideo, takie przeżycia jeszcze bardziej. Poproszę o następny slajd. Kolejne stanowisko, starszy menadżer, senior manager, tutaj już pasywny dochód od ośmiu tysięcy złotych brutto. Poproszę następny. I stanowiska dyrektorskie. I to już jest top of the top. Tutaj oprócz tych rzeczy, o których mówiłem wcześniej, czyli programu samochodowego, oczywiście zwiększa się jak gdyby kwota udziału firmy, więc te auta są coraz lepsze. Po Radomiu od kilku tygodni jeździ przepiękne nowe czarne G L C. Oprócz wyjazdu liderskiego mamy jeszcze dwa kolejne składniki. Poproszę następny slajd. Pierwszy z nich to jest rejs luksusowym jachtem. Poproszę. Wow. Poproszę następny slajd. Ja nawet nie próbuję tego komentować, wiecie. Bo... I ostatni, e, ostatnia rzecz to gala, Top Leaders Night, gala, w której można uczestniczyć. Gala naprawdę bardzo, bardzo wyjątkowa, jedyna taka noc w roku. Poproszę następny slajd. Szanowni Państwo, to wszystko. Nie wiem, jaki dziś macie plan, żeby osiągnąć te wszystkie rzeczy. My dzisiaj tutaj jesteśmy po to, żeby Wam powiedzieć, jest gotowy plan, skorzystajcie. Ja nazywam się Radosław Frączkowski i serdecznie Wam dziękuję.
Gimme, gimme, gimme a man after midnight. Won't somebody help me chase the shadows away? Gimme, gimme, gimme a man after midnight. Take me through the darkness to the break of the day. Gimme, gimme, gimme. Gimme, gimme, gimme a man. Gimme, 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 gimme a man after midnight. Won't somebody help me chase the shadows away?